Patronem kanału jest vlogoventura kropka p l. Filmy z twoich wspomnień. Maciek Weno, zrób jakiś odcinek o Na ratunek sto dwanaście, bo to moja ulubiona seria. W trybie now. A mogę chociaż najpierw umyć zęby jak człowiek? Dobra, zaczynamy.
Jestem całkiem jak domino.
Witam. Dziś po raz kolejny pojedziemy na ratunek. Zapraszam.
Trzydziestoletni Maciej Florczyk od kilku miesięcy był prezesem spółdzielni mieszkaniowej. Mężczyzna świetnie zarabiał, a jego rodzinie niczego nie brakowało. Maciej lubił rozpieszczać swoją trzydziestoletnią żonę Gosię i pięcioletnią córkę Zosię częstymi prezentami.
Jak dasz na imię swojej lalce nowej?
Belzebulbinka. No co, słodkie i satanistyczne. Wszyscy wygrywamy.
Dziękuję, tatusiu.
Nie ma sprawy.
Śliczna jest, dziękuję.
Podoba ci się?
Oczywiście. Mua.
Słuchajcie, ja muszę jeszcze trochę popracować, e, także mam nadzieję, że szybko mi to zejdzie.
No naprawdę, nawet w niedzielę musisz pracować.
Niektórzy w niedzielę od rana muszą w pracy wino walić i to nie jako Clean, tylko Colin.
Kochanie, no mamy dużo dokumentów do zrobienia, ale nie przejmuj się. Kupiłem nowego super laptopa, jest bardzo szybki, więc mam nadzieję, że e, dzięki niemu naprawdę praca pójdzie mi bardzo sprawnie.
Praca pójdzie mu sprawniej, bo kupił szybszego laptopa? Może chodzi o jakieś renderowanie? Nie, on go kupił do gier, stawiam stówę. A Belzebulbinka dla dziecka i bransoletka dla żony to tylko taka zasłona dymna, żeby nikt nie widział, że Maciek tak naprawdę nie gra w fifę, tylko w fifkę.
Trzy dni później Maciej był w swoim nowym gabinecie. Mężczyzna kupił topowy model gamingowy laptopa. Granie tak go wciągało, że nie miał czasu dla interesantów.
Dziękuję.
Dzień dobry panu. Dzień dobry. Przepraszam, że przeszkadzam w pracy.
O co chodzi?
Chciałem prosić o pozwolenie na montaż klimatyzatora. Firma, która montuje mi klimatyzację, wymaga zgody spółdzielni.
Proszę pana, w tej sprawie proszę napisać pismo, złożyć do sekretariatu i poczekać na rozpatrzenie. Nie mam teraz na to czasu. Do widzenia.
Do widzenia.
Następnego dnia Gosia wracała z pracy. Umówiła się z Maćkiem, że tego dnia to on odbierze córkę z przedszkola. W pewnym momencie do Gosi zadzwoniła wychowawczyni Zosi.
Dzień dobry. Tak, przy telefonie.
Ale jak to nie odebrał Zosi z przedszkola?
Normalnie! Miał do wyboru nowiutkie Call of Duty albo sześcioletnie dziecko. Come on! Trzeba iść z duchem czasu.
Godzinę później Gosia z córką wróciły do domu. Kiedy tylko weszły do mieszkania, poczuły smród spalenizny.
To jest zapach testosteronu przy podwójnym headshocie. Wszystko jest w porządku, panie lektorze.
Zosiu, idź proszę do siebie, idź, idź proszę, skarbie, zamknij.
Zdenerwowana Gosia natychmiast pobiegła do kuchni, skąd dochodził niepokojący zapach.
Maciek sprawdza, czy można odwalić Ghost of Tsushima za pomocą ziemniaków. I zaraz ktoś tu nie będzie miał na co zakładać kapelusza, pani mamo.
Gosia wybiegła z kuchni i szybko udała się do pokoju Maćka. Mężczyzna siedział przy laptopie ze słuchawkami na uszach.
Hello! Co ty wyprawiasz?
O co ci chodzi?
Chciałeś spalić mieszkanie?
Nie wymordować siedmiu Mongołów naraz. Zosia, dostałaś może jedynkę z geografii? Co ty robisz? Sprawdzam, czy Zosia jest Mongołem.
Ja? Jak?
Zostawiłeś garnek na ogniu, nie widzisz tego, nie czujesz? A, miałeś odebrać Zosię z przedszkola, nie tak się umawialiśmy.
Zapomniałem, no.
Jakie zapomniałem?
Wybacz, nie zrobiłem tego specjalnie.
Nie zrobiłeś tego specjalnie, ona była przerażona, czekała tam na ciebie. W ogóle nie mogę na ciebie liczyć, cały czas tylko siedzisz przed...
Przemoc w rodzinie, Maciek, dzwoń na niebieską linię. Dzień dobry, chciałbym zgłosić przemoc w rodzinie. Rozumiem, chłopcze, spokojnie. Powiedz mi, ile masz lat i co się stało? Mam trzydzieści lat i żona tak mi trzasnęła nowiutkim Acerem, że mu prawie matryca poszła. Czy mam do czynienia z idiotą? Halo? Ha... Ha... Halo? Chyba Mongołowie muszą zakłócać sygnał. Halo?
A czemu ty nie spałeś w nocy w sypialni? Czemu nie przyszedłeś?
A słuchaj, bo pracowałem znowu do późna i wiesz, ja i tak nie chciałem cię budzić, już to położyłem.
Mhm. A ty nie idziesz dzisiaj do pracy?
Wiesz co, jakoś tak mnie grypa rozkłada, trochę się źle czuję. Przydałoby mi się chyba jednak kilka dni wolnego.
No.
Obawiam się, że to nie grypa, tylko... K -k -k -k. Lenistwo, on potrzebuje kroplówki i skopa w dupę.
Leż sobie i odpoczywaj. Miłego dnia, kotuś.
Dzięki, kochana, pa.
Maciek nasłuchiwał, kiedy zatrzasną się drzwi za Gosią i Zosią.
Trzy, dwa, jeden.
Po krótkiej chwili wstał z łóżka i od razu usiadł do laptopa.
Stary, no dawaj.
W co on gra? W Battlefielda Electronic Arts czy w Pląsawicę Huntingtona? Żartuję. Ja gram tak samo.
Kilka dni później Gosia z córką zostały same w domu. Maciek wyszedł na spotkanie ze znajomym. Kobieta pomagała dziewczynce kolorować obrazki, kiedy zadzwonił dzwonek do drzwi.
Dzień dobry, sierżant sztabowy Krzysztof Stasiak.
Dzień dobry.
Czy pana Macieja Florczyka zastaliśmy?
Ale ja naprawdę w tej piwnicy chciałem produkować tylko domowej roboty mąkę. Po co innego przeprowadzałbym syntezę efedryny?
A Maciej Florczak, to tamten kryminalista!
Chwilę później policjanci zabezpieczali sprzęt komputerowy w pokoju Maćka.
Dobrze, my możemy kończyć. Mamy już to, co chcieliśmy.
No ale czemu pan zabiera komputer męża?
Bo pani mąż to oszust. Wpisywał kody w Simsach i krzyczał wypierdalać pod domem prezesa. Ja bym mu spakował dużo piżam, a dziecku powiedział, że tatuś zginął w Wietnamie.
Uspokój się. Odkąd zostałem prezesem spółdzielni, mam kilku wrogów. Ludzie zazdroszczą mi stanowiska. Podejrzewam nawet, że jeden z nich doniósł na mnie i oskarżył mnie o niegospodarność. Ale nie martw się, ja pójdę z tym na policję, zgłoszę i wyjaśnię tą sprawę, okej? Więc nie martw się proszę tym.
Chciałam wierzyć Maćkowi na słowo, bo go kochałam. Był przecież moim mężem. Ale czułam, że on nie mówi mi wszystkiego. Tamtej nocy nie mogłam z nerwów zasnąć.
To nie nerwy, to kromeczka domowego pieczywka.
Dzień później Gosia postanowiła udać się do spółdzielni mieszkaniowej, by dowiedzieć się czegoś więcej o sprawie swojego męża. Chciała się upewnić, czy Maciek powiedział jej całą prawdę i czegoś przed nią nie zataił.
O, hej, a co ty tu robisz? Maćka dzisiaj nie ma w pracy.
Yy, ale jak to? Przecież rano mówił, że idzie do spółdzielni.
To ty nic nie wiesz? Słuchaj, zawiesili go w obowiązkach prezesa.
Ale co mam wiedzieć?
Grożą mu zarzuty. Podobno za pieniądze ze spółdzielni kupił komputer, na którym cały dzień grał w gry.
I to były te piękne czasy, kiedy cofając zegarki w październiku, nie cofaliśmy ich aż do średniowiecza. Kiedy jedyną zarazą były kolejne single Dawida Kwiatkowskiego, a Maska to był po prostu taki fajny film z Jimem Carreyem. A Maciej, Maciej za pieniądze spółdzielni kupił kompa i grał na nim w gry normalnie horror i to z nowej fali francuskiego gore. Sieka.
To jest niemożliwe.
Niestety, ale to jest poważna sprawa.
Boże. Nie mogłam uwierzyć w to, co powiedział mi Tomek. Byłam wściekła i przerażona. Zaufałam Maćkowi, a on mnie oszukał.
Godzinę później zdenerwowana Gosia wróciła do mieszkania. Maciek nie spodziewał się żony o tak wczesnej godzinie. Spokojnie grał na swoim starym
To było porąbane.
wczesnej godzinie. Spokojnie grał na swoim starym laptopie.
A, już myślałem, że... Tato, nie ruszaj się!
Hej, żyjesz? Byłam w spółdzielni. Czy masz mi coś do powiedzenia? Czy ty byłeś dzisiaj w pracy?
Ja...
Ty będziesz miał postawione zarzuty, jesteś uzależniony od tych pieprzonych gier.
Ale...
Ale słuchaj, idziesz na terapię albo się wyprowadzasz.
Mówisz tak, jakbym był jakimś alkoholikiem.
Ej, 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 ej. Alkoholików w to nie mieszaj.
Albo się ogarniesz, zapiszesz się na terapię, albo po prostu się rozstaniemy. Ja pewność, że nic się wtedy nie stanie, rozumiesz?
Pakuj piżamkę.
Muszę mieć pewność, że mogę na tobie polegać.
Dobrze, zapiszę się na terapię jeszcze dzisiaj, dobrze?
Maciek był uzależniony od gier. Musiałam postawić sprawę jasno. Albo terapia, albo z nami koniec.
Minęły dwa dni. Gosia wyjechała na dwudniowe szkolenie. Maciek, pomimo obietnic składanych żonie, wciąż oddawał się wirtualnej rozrywce. W pewnym momencie do pokoju weszła Zosia.
Tatusiu, pobawisz się ze mną?
A wiesz, co to jest frag? Żartuję! Pewnie, że się pobawię. Ja ci rzucę piłkę przez okno, a ty za nią biegnij. Ale tato! Wiem, jestem najbardziej uroczą sześcioletnią dziewczynką na całym świecie. My mieszkamy na ósmym piętrze. Te, Mongo, ty się tak nie mądruj, bo skończysz jak mama. Ale mama pojechała na szkolenie. Ta, oddychania na dnie jeziora.
Dawidek jest chory.
Wiesz co, córeczko, przyjdę do ciebie za chwilę, dobra? Wiesz co, za pół godziny, okej?
No dobrze.
Chwilę później Zosia weszła do kuchni. W jednej z szuflad Florczykowie trzymali lekarstwa. Zosia postanowiła wyciągnąć z szuflady rzeczy potrzebne do zabawy w lekarza.
Zosia jest jednak pilną uczennicą i dobrze zna wierszy. Nawet jak jest nudno, my się nie poddamy, leki z szafki mamy, szybko zapodamy. A potem do piwnicy taty na afterek. I tak przez dwanaście godzin. Ja się śmieję, a ona zaraz będzie zezgonowana jak pierwszy lepszy student. W czasach, kiedy jeszcze studenci mogli się edukować jak cywilizowani ludzie.
Maciek przerwał granie dopiero następnego dnia rano. To nim wstrząsnęło, że minęło już tyle godzin. Jak przez mgłę pamiętał, że wieczorem odprowadził córkę spać do pokoju. Teraz zaniepokojony poszedł sprawdzić, co u niej. Dziewczynka siedziała ubrana na łóżku, wyglądała na nieprzytomną.
Zosia? Ej, Zosia, wszystko okej?
Tak, tato, po prostu po czterdziestu hydroksyzynach i syropie na kaszel suchy sparaliżowało mi twarz. A co tam się stało?
Zdenerwowany Maciek zadzwonił pod numer alarmowy sto dwanaście.
Już myślałem, że chcę jej zrobić zdjęcie, jak wyglądała, zanim narysował jej chuj na czole. No co, nie mówcie, że tylko ja o tym pomyślałem. Tylko ja. Tylko ja. Zgon chuj na czole, zgon chuj na czole, zgon chuj... To jest studencki elementarz.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego swój dyżur pełniła operatorka Michalina Barcka. To ona odebrała zgłoszenie Maćka.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer piętnaście, w czym mogę pomóc?
Proszę pani, moja córeczka potrzebuje natychmiast pomocy.
A co się stało? Ma ojca zje... A czy to uleczalne?
Proszę podać imię, nazwisko oraz adres, spod którego pan dzwoni.
Maciek Florczyk. Mieszkam na ulicy Księżycowej pięćdziesiąt trzy, mieszkanie jeden.
Czy córka jest przytomna?
W jakiejś rzeczywistości na pewno.
Ona nie reaguje. Ma cały czas zamknięte oczy. Nie, nie mogę jej dobudzić.
A ile córka ma lat?
Pięć. Ja nie mam pojęcia, co jej jest, nie wiem.
Czy Zosia na coś choruje? Bierze jakieś leki?
Nie choruje, ale bierze. Ten przypadek będzie skomplikowany.
Nie, jest zdrowa. Ona miała tylko anginę.
Panie Maćku, jakie leki na anginę przyjmowała Zosia?
Na anginę, ale to było pół roku temu.
A czy córka mogła się uderzyć, na przykład w czasie zabawy?
Tak, mogła się uderzyć. Najpierw o moją nieodpowiedzialność, a potem o parapety wszystkich sąsiadów w pionie, jak biegła po piłkę. Nigdy nie kłam medyka.
Nie, przecież cały czas z nią byłem.
Czy dziewczynkę coś boli? Brzuch albo głowa?
Zosia. Skarbie, coś ci jest? Powiedz tatusiowi, Zosiu. Nie, nie, ona nic nie mówi, ja nie wiem, o co chodzi.
Widzisz, wmówiłeś jej, że jest Mongołem i teraz się będziesz musiał z nią porozumiewać poprzez rzucanie w siebie odchodami. Brawo, panie tato!
Maciek, szukając obrażeń na ciele córki, zauważył przyklejony do ręki plaster z fentanylem.
Ja sam wezmę córeczkę, zawiozę ją na S O R, tak będzie szybciej.
Kiedy mężczyzna zastanawiał się, jak udzielić pierwszej pomocy Zosi, niespodziewanie do domu wróciła jego żona, która skróciła swój pobyt na szkoleniu.
Niepozmywane, nieodkurzone, no i przede wszystkim śmieci niewyrzucone. Wy teraz myślicie, że najczarniejszym elementem tego żartu było pominięcie dziewczynki, ale to ją miałem na myśli.
Co tu się dzieje?
Yy, nic, yy, słuchaj, nie denerwuj się.
Co tu się dzieje? Przecież ona jest nieprzytomna, co tu się stało?
Sprawdzaliśmy, czy się można naćpać plastrem. Można.
Telefon po raz kolejny odebrała operatorka Centrum Powiadamiania Ratunkowego sto dwanaście Michalina Barcka.
Pani Michalina, widząc, że dzwoni znowu ten sam numer, powinna odebrać połączenie i powiedzieć: zapomniał pan pewnie o sosach. Ja bym się tam średnio spisał, ale właściciele zakładów pogrzebowych mieliby tatuaże z moim ryjem.
Z tego adresu kilka minut temu dzwonił Maciej Florczyk. To pani rodzina?
Tak, tak, to mój mąż. Dzwoniłeś na sto dwanaście? Dlaczego nic nie powiedziałeś?
Bo nie mieli hawajskiej!
No ja myślałem, że jej pomogę, że jakoś, nie wiem, uratuję ją, że...
Ale pani mąż miał pojechać z córką na S O R, odwołał karetkę.
Dlaczego odwołałeś karetkę? Co ci strzeliło do głowy?
Jakiś nub z Rosji schował się za skrzynką i... A, z Zosią. Nic, po prostu jej nie kocham.
Tylko lekarz lub ratownik jest w stanie prawidłowo ocenić stan zdrowia pacjenta i udzielić mu pomocy medycznej.
Oj, nieprawda. Ostatnio zauważyłem, że na medycynie znają się osoby, które mylą punkcję lędźwiową z punktacją ligową. A najlepszym wirusologiem w moim województwie jest mój wiecznie najebany sąsiad Heniek. Profesor Harnaś, kurwa.
Tak, Zosia oddycha, ale bardzo słabo. Zosiu, córeczko.
To moja wina. Przepraszam, no ja nie chciałem.
Ale jak to? O co chodzi?
Bo ona po prostu, ona miała tutaj ten plaster, ten z, z fentanylem. Ja nie wiem, kiedy to się stało. Ja dopiero przed chwilą to zauważyłem.
Jak ty ją pilnowałeś? Przecież mi obiecałeś!
Ale obiecałem też chłopakom, że dorwiemy tego nuba od skrzynki.
Ja wiem, no ja rozumiem, no naprawdę, wybacz, przepraszam.
Czy dziewczynka wciąż ma plaster? Jeśli tak, to proszę go natychmiast ściągnąć.
I dać mi w celu utylizacji w moim przewodzie pokarmowym.
W końcu wyjaśniła się przyczyna złego stanu zdrowia dziewczynki. Plastry, które sobie przykleiła, zawierały fentanyl, lek przeciwbólowy z grupy opioidów. Lek ten ma zastosowanie w anestezjologii oraz przy leczeniu ostrego i przewlekłego bólu.
I na juwenaliach.
Ściągnął plaster.
A jak to możliwe, że dziewczynka miała dostęp do tak silnych leków?
To plastry mojej mamy. Musiała je zostawić z lekami u nas w szufladzie. Co mamy robić? Ona jest bardzo słaba.
Rodzice dziewczynki popełnili poważny błąd, trzymając lek w miejscu, do którego dostęp miało dziecko. Proszę monitorować oddech i tętno, to bardzo ważne. Nie może pani zostawić teraz córki ani na moment.
Czy to znaczy, że ja mogę iść? To, że Zosia nie może się zrespawnować, to nie znaczy, że ja też.
Niech pani włączy tryb głośno mówiący w telefonie. Chcę porozmawiać z pani mężem.
Ty jełopie, czy ty nie wiesz, że dodajemy sosy do każdego zamówienia? Hello?
Chwilę później przyjechała karetka. Do mieszkania weszli ratownicy medyczni
To są jacyś podrabiańcy, gdzie mają strój kosmonauty. Pozdrawiam wszystkich pracowników opieki medycznej. Naprawdę, jestem z wami myślami. Ale tylko przez dwie sekundy, bo dłużej nie mogę wytrzymać i muszę zjeść jakiś plaster albo papier. Cokolwiek mam pod ręką.
i natychmiast przystąpili do udzielania pierwszej pomocy Zosi.
Dostałem informację, że dziewczynka od kilkunastu godzin jest zatruta fentanylem, to prawda?
Znaczy, ja nie wiem, bo ona wczoraj po prostu bawiła się w lekarza i wzięła taki plaster właśnie z tym i, i to, nie wiem, gdzieś to było osiemnasta, jak kładłem ją spać. Ja, ja po prostu nie widziałem tego wcześniej.
Czy wymiotowała?
Nie, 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 nie wymiotowała.
Jedno z Państwa proszę o przygotowanie dokumentacji medycznej i zabranie się z nami do szpitala.
To, to ty pojedziesz, a ja przygotuję dokumenty.
Dobrze, to ja pojadę. Dobrze.
Chłopaki, jeszcze siedem sekund.
Od dramatycznych wydarzeń minęły trzy tygodnie. Zosia wróciła do zdrowia. Maciej przyznał się do zakupu sprzętu komputerowego za pieniądze spółdzielni mieszkaniowej i dobrowolnie poddał karze.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie Na ratunek sto dwanaście. A dzięki temu odcinkowi wiemy, w jaki sposób rozkręcić imprezę za pomocą szafki mamy.
Jestem całkiem jak domino.
No, ogłoszenia parafialne. Dzisiaj ogłoszeń parafialnych nie będzie. Chciałbym tylko wszystkim życzyć dużo cierpliwości, wytrzymałości i siły. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buja.
Johnny, have the happiest birthday ever. Score your grandpa.
In this home that is me.